Witam, Ogniwo Eko Plus Plus 16 kW. Dzisiaj w odpowiedzi na już kilka takich zapytań, gdzie jest u mnie zabudowany czujnik temperatury za zaworem czterodrogowym, żeby za każdym razem może nie odpowiadać, bo też i w pamięci z czasem mi się to zapomina, nie przebywając często tutaj w kotłowni, to też postanowiłem pokazać to na filmiku. I tak bardzo króciutko, u mnie czujnik temperatury za zaworem czterodrogowym, który jest tutaj, a więc na wylocie na centralne ogrzewanie, na wyjściu na centralne ogrzewanie na grzejniki, znajduje się u mnie akurat, ja nie mówię, że to jest właściwa lokalizacja, u mnie jest za zaworem i za pompką CO. Czujnik jest zlokalizowany zaraz za pompką, w tym miejscu jest to bardzo krótka odległość od zaworu i tyle. Ja nie mówię, że to jest właściwe miejsce, może powinien być przed pompą, ale u mnie jest za pompką i w bardzo krótkiej odległości od zaworu i to się sprawdza. Gdzie ten czujnik jest wpięty? Czujnik jest wpięty na sterownik w tym miejscu. Oczywiście przypominam, że sterownik to jest ta puszka za podajnikiem, czarna. Jest wpięty jako czujnik T1. Mam nadzieję, że to się gdzieś tam wyostrzyło. Czujnik T1. To jest ten kabelek. Ten kabelek. I zanim pokażę, gdzie on jest wpięty do sterownika, to najpierw powiem, albo nie, jeszcze inaczej. Żeby ten kabelek wpiąć poprzez to gniazdo tutaj T1, należy zdjąć pokrywę, osłonę tego sterownika, odkręcając tutaj na rogach cztery takie kołki plastikowe. U mnie już są odkręcone, żeby się z tym nie bawić, więc trzeba to odkręcić sobie śrubokrętem albo jakimś płaskim, albo krzyżakowym, niedużym. Trochę mi to ciężko jest zrobić jedną ręką, ponieważ w drugiej ręce trzymam aparat. I tak, zanim to pokażę na sterowniku, to już po zdjęciu tej pokrywy, to dobrze może obrócić. Jest tutaj karteczka czy instrukcja z listwą, gdzie ten czujnik powinien być wpięty. Czujnik T1, oczywiście to tam wynika z opisu.
Jest wpięty, licząc na kostki, bo ta listwa to jest złożona z takich kostek. Czujnik T1, licząc od strony STB, jest to raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dziewiąta kostka. Dziewiąta kostka. Tą samą informację można znaleźć, już pokazuję, w instrukcji e-sterownika ECOAL, a jeśli ktoś nie dysponuje, bo to jest dawno temu zakupiony piecyk, pewnie instrukcja zagubiona, jest również taki schemacik i tutaj również jest pokazany czujnik temperatury T1 tutaj i dodatkowo są pokazane czy oznaczone kolory kabelków z tego czujnika, gdzie powinny wchodzić, a ja liczę tutaj od tej kostki STB. Tak więc dziewiąta kostka do wpięcia czujnika. I czy ważna jest kolorystyka, zachowanie kolorystyki, nie wiem, ale warto to zrobić chyba zgodnie z instrukcją. Czujnik moim zdaniem jest rezystancyjny, więc nie do końca wiem, czy te kolory, kolejność tych kolorów jest tutaj potrzebna. Pokazując to teraz na listwie, trzeba oczywiście przejechać przez to T1 i na listwie, żeby tam gdzieś czegoś nie dotknąć, bo mam akurat metalowy śrubokręt pod ręką, to jest ten kabelek. A liczymy od tej strony, nie wiem, czy to widać, to STB pierwsze, no to powiedzmy, że w cudzysłowie to jest ten drucik, pewnie tam w komentarzach wyjaśnicie, co to jest. Tak więc licząc z tej strony podwójne gniazda, to jest jedna kostka, dziewiąta kostka i od strony STB najpierw jest brązowy kabelek, później jest niebieski kabelek. Po podpięciu tego czujnika sterownik powinien już pokazać temperaturę, jaka jest na wyjściu na centralne ogrzewanie za zaworem czterodrogowym, czy też i chyba trójdrogowym, czy trzydrogowym moim zdaniem. Generalnie powinien już pokazać, jaka jest temperatura za tym zaworem, a tuż poniżej jest temperatura zadana. To tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ktoś dysponuje, powiedzmy, układem sterowania w postaci siłownika.
Jeśli tego czujnika nie ma, to generalnie nie wiem, co pokazuje sterownik, bo ja od samego początku go mam. Ale na pewno te czujniki są w kompletach z kotłem jako dodatkowe i wydaje mi się, że większość instalatorów nie montuje tych czujników, kiedy nie ma sterowania w postaci siłownika na zaworze czterodrogowym i z tego co wiem, chyba może być ten siłownik również na zaworze trzydrogowym. Jeśli ktoś korzysta z aplikacji w telefonie, czy korzysta z podglądu na stronie esterownik.pl, to brak tego czujnika w tym momencie pokazuje takie kreseczki i nie daje jakby informacji, jaka jest temperatura czy idzie temperatura na grzejniki. Wydaje mi się, ale to tylko mi się wydaje, że warto ten czujnik zabudować, nawet nie mając sterownika, bo wtedy jest jaka, nie sterownika, tylko siłownika, bo wtedy jest jakaś informacja, chociażby na samym sterowniku, ale już na pewno powinna się pojawić informacja na aplikacji chociażby telefonicznej, ile ten kocioł daje temperatury na grzejniki. Oczywiście te informacje wszystkie można wyczytać i znaleźć włącznie z instrukcją na stronie esterownik.pl. I to by było wszystko. No teraz jeśli ktoś mnie zapyta, gdzie jest ten czujnik wpięty, to podeślę linka do filmu. Tak więc dziewiąta kostka, pierwszy kabelek brązowy, drugi niebieski. Oczywiście trzeba uważać z tym, żeby tutaj gdzieś właśnie nie wjechać śrubokrętem, nie zrobić jakiegoś zwarcia i nie zepsuć sobie tego sterownika. Ja już sobie sterownik skręciłem, ale powiem na totalne zakończenie, że bo chyba tu popełniłem małe faux pas, nie dopowiadając czegoś, że kopiąc w tym sterowniku, czy tam podłączając jakieś dodatkowe czujniki, no to jednak z uwagi na bezpieczeństwo i chyba to jest nawet w instrukcji napisane, a może nie chyba, a na pewno, najlepiej odłączyć ten sterownik z zasilania. Dzięki, na razie.